Zupełny przypadek zrządził, że miałem sfotografować pana Różewicza dla Centralnej Agencji Fotograficznej i przez 2 lata mi się nie udawało, ponieważ był nieosiągalny dla fotografów. I to, że fotografowałem w Teatrze Polskim, trafiłem, będąc zupełnie w innej sprawie i sytuacji w teatrze, właśnie na pana Różewicza. No i tak się złożyło, że zostałem poproszony, no zrób panu Tadeuszowi jakieś zdjęcie, zobaczymy. Tego i on się zgodził. No i zrobiłem mu zdjęcie na tle obskurnej szafy, jak pije herbatę. No i to zdjęcie zaskoczyło też, no przepraszam za język. No i później były spacery jakieś w parku i tak dalej. To trwało aż do jego śmierci teraz, to czyli ponad 25 lat. Powstał unikalny zbiór zdjęć, z którego jest tu mały fragment w holu. To zdjęcia, które pokazują jego jako normalnego człowieka, a nie jakiegoś człowieka, który stoi na pomniku i jest wielki tylko dlatego, że stoi na pomniku. Jest to normalny człowiek i jest mi bardzo przyjemnie, że mogłem tyle czasu spędzić z nim, nie tylko jako fotograf, ale jako człowiek, gdzie były rozmowy, jakoś mnie zaakceptował i byliśmy sobie bardzo bliscy.